Pokazom lotniczym. Do pokazów odliczamy już godziny. Szanowni Państwo, kilka spraw organizacyjnych pozwolicie, że przekażę na końcu, natomiast chciałem teraz oddać głos głównym bohaterom, jednym z głównych bohaterów naszego lotniczego święta. Bardzo się cieszę, że są dzisiaj z nami przedstawiciele zagranicznych ekip i załóg, które będą prezentować swoje umiejętności i zdolności na pokazach. To pan Jamil Zayat z Royal Jordanian Falcons, witam bardzo serdecznie, i pan Guy Westgate z formacji Aerosparks. Są z nami oczywiście gospodarze, współorganizatorzy naszych pokazów odpowiedzialni za tą część związaną z lotami, czyli Jakub Kubicki i Piotr Maciejewski z Fundacji Biało-Czerwone Skrzydła. Ale tak jak mówię, na początek oddaję głos naszym gościom. Jamil, please.
I will translate simultaneously, so make a breaks.
Yeah, okay. Good morning, everybody. My name is Jamil Zayad, the leader of the formation of the Royal Jordanian Falcons.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jamil Zayat i jestem liderem Royal Jordanian Falcons.
We are honored and happy to be here in Mielec. This is our second air show in Poland this year, and we are always happy to be in Poland and to show our display to the Polish people.
Jest nam bardzo miło gościć w Mielcu. To jest nasz drugi pokaz w Polsce.
Yeah, our show is gonna last for something like 12 to 15 minutes.
Nasz pokaz zajmie około 12 do 15 minut.
And it's gonna combine the unlimited aerobatics, formation flying, and stunt maneuvers.
Będziemy wykonywali manewry akrobacji unlimited, akrobacji formacją i jakieś kaskaderskie sztuki.
And as I said, we are happy and proud to be here in Poland and to present our country. The Royal Jordanian Falcon National Display Team is our aim is to promote Jordan through the world, through the science and art of aviation.
Trochę długo, <laughs> spróbuję. Jest nam niezmiernie miło reprezentować Jordanię, Królewskie Siły Powietrzne Jordanii, nasz team. Tak.
Okay. And I hope you will enjoy the show. Hope the weather will be better tomorrow and you will enjoy the show.
Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał nasz pokaz, całe pokazy i że pogoda będzie lepsza niż dzisiaj.
Yes.
Tak.
Yes.
Well, hello everybody. My name is Guy Westgate. I'm here with my colleague Rob Barsby, and we are with Aerosparks.
Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Guy Westgate <laughs> i reprezentuję zespół pokazowy Aerosparks.
Westgate. So Aerosparks are the only team in the world to combine the formation aerobatics at night with fireworks. And we're very pleased to be here in Mielec for a world unique display.
Aerosparks to jedyna grupa pokazowa na świecie, prekursorzy takiego latania, nocnych pokazów z wykorzystaniem pirotechniki i akrobacji formacji.
<laughs> We've been developing our show over 12 years, and we have optimized the aeroplanes, a beautiful Grob 109 with long wings for our unique performance.
Doskonalili swój pokaz przez ostatnich 12 lat po to, żeby połączyć wyjątkowy pokaz z możliwościami wyjątkowego motoszybowca Grob 109 z wyjątkowo długimi, rozłożystymi skrzydłami.
So we make our performance at night, and that way the fireworks can truly come alive.
Wykonują swój pokaz w nocy, dzięki czemu pirotechnika, pokaz pirotechniczny, który towarzyszy ich samolotom, tworzy wyjątkowe, wyjątkowe, niezapomniane widowisko.
So we're hoping to provide a spectacular show for you tomorrow night, and I hope you can all come to the show.
Jesteśmy pewni, że jutrzejsze pokazy zapiszą się w niezapomniany sposób w Państwa pamięci i stworzymy wyjątkowe show.
Great job, thank you. <laughs>
That was my debut as a simultaneous translator.
Szanowni Państwo, prosimy o pytania do naszych gości, jeśli macie, jest teraz dobra okazja, bo jutro będą możliwości oczywiście ograniczone. Bardzo proszę, kto z Państwa ma pytanie.
Jeszcze Piotr może coś powie.
A tak, zaraz zrobimy.
Ja mam pytanie do tego nocnego pokazu.
Szymon Teran.
On będzie jutro prezentowany po raz pierwszy, tak? Ile pracy wymaga przygotowanie takiego pokazu?
How long do you need to prepare that kind of air show, which is night air show? This particular air show.
So our preparation really started 5 years ago when we first decided what fireworks to put on the aeroplanes and started the choreography for each display. This particular air show now, our preparation will start today for the show tomorrow. So we have something like 7 hours of preparation for the fireworks on the aeroplanes and configuring the aeroplanes for the display tomorrow night.
Czyli nasze przygotowania do jutrzejszego pokazu zaczynamy w zasadzie dzisiaj. Samo przygotowanie do nocnych pokazów to przeszło 7 godzin, natomiast grupa Aerosparks do tego, co teraz pokazuje, przygotowała się i pracowała nad tym od 5 lat.
But the preparation also is in familiarization with the airport. So we're expecting to have a trial flight over the airport today or tomorrow morning, depending on the weather, again, to orientate ourselves with this venue.
Również częścią przygotowań do tego pokazu jest trening w powietrzu, który pozwala na rozpoznanie strefy, na zapoznanie się ze strefą. Mamy nadzieję wykonać ten trening w dniu dzisiejszym później lub jutro rano.
Any other questions?
Tak.
Thank you again.
Thank you.
Jeśli nie ma pytań, to poprosimy teraz Piotra i Jakuba o doprecyzowanie kilku spraw organizacyjnych, no i związanych z programem, czy wszystko poszło tak, jak zaplanowaliście i podsumowanie tych atrakcji, jakie nas czekają jutro. Bardzo proszę pana.
Dzień dobry. Jeszcze raz.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ja myślę, że wszyscy mamy jedno podstawowe pytanie na dzisiaj. Patrząc na niebo, jak będzie jutro? Jutro będzie lepiej. Dzisiaj przechodzi nad naszymi głowami chłodny front atmosferyczny. Mamy nadzieję, że przejdzie szybko, on się porusza z prędkością około 60 km na godzinę. W tej chwili już minął Kraków, więc za frontem będzie chłodniej, przyjemniej. Opuszczą nas już upały ponad 30-stopniowe, więc tylko cieszyć się piękną pogodą i wyczekiwać rozpoczęcia pokazu.
Co jest pocieszające, że na strefie dla publiczności nie będzie się kurzyło. Strefę otwieramy o godzinie 10 rano. Oficjalne otwarcie pokazów jest o godzinie 15, natomiast od godziny 10 do 15 na niebie będą latały samoloty, będą akrobacje, będzie głośno, będą formacje. O 16 godzinie jest oficjalne otwarcie, tak?
Zapraszamy serdecznie
O ile dobrze pamiętam, tak? Co jeszcze? Jesteśmy gotowi. Wszystko jest, można powiedzieć, dopięte na ostatni guzik. Ekipy się zlatują. No, mieliśmy mieć wszystkich do 13, natomiast myślę, że przez tą pogodę dzisiejszą trochę się to przeciągnie. Dzisiaj treningi do wieczora, jeżeli pogoda pozwoli.
i zapraszamy na wielkie show. Ja tylko <laughs> jeszcze dodam, że organizatorami tych pokazów jest Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego, Miasto Mielec, PZL Mielec, Port Lotniczy Rzeszów-Jasionka, Fundacja Biało-Czerwone Skrzydła i Mielecka Agencja Rozwoju Regionalnego.
Już zapomniałem. I I
I no, taki No.
ARP?
Agencja Rozwoju Przemysłu, oddział w Mielcu, tak?
Zgadza się.
Natomiast co ważne, wraz z otwarciem strefy dla publiczności, Polskie Zakłady Lotnicze w Mielcu otwierają swoje bramy. Będzie można przejechać, przejść tak naprawdę przez teren zakładu, na terenie którego stoją wyjątkowe konstrukcje, wyjątkowe samoloty, które były tutaj produkowane. To jest wyjątkowa i unikatowa możliwość, żeby z bliska obejrzeć na przykład makietę samolotu PZL Łoś. Ona normalnie jest schowana za bramami. Jutro będzie można podejść, zobaczyć i no, może nie dotknąć, ale być blisko, zrobić sobie blisko zdjęcie.
Mało tego, część z tych historycznych samolotów jutro Państwo zobaczycie na niebie podczas defilady, podczas lotów. No to tylko świadczy o tym, że te konstrukcje produkowane w Mielcu są naprawdę dobrej jakości, latając tyle lat. Ale to przejście przez zakłady to jest swoistego rodzaju wystawa statyczna samolotów, ponieważ uwarunkowanie terenu na imprezie masowej nie pozwala, żeby wprowadzić tam wszystkie samoloty, więc ci, co chcą zobaczyć duże i ciężkie maszyny, zapraszamy do przyjścia na imprezę przez teren zakładu PZL Mielec.
I jeszcze raz zachęcamy do tego, żeby skorzystać z rowerów, komunikacji publicznej. Jak ktoś lubi biegać, chodzić, można przyjść, można pobiec. Zostawcie samochody w domu, przyjdźcie do nas, skorzystajcie z transportu publicznego. Miasto Mielec zorganizowało tego dnia specjalne linie autobusowe, one są za darmo. Czekamy na Was.
Potwierdzam.
Dziękuję pięknie. Jeżeli macie Państwo pytania do Piotra lub Jakuba, to bardzo proszę. Jeżeli nie ma pytań, to będziemy powoli kończyć. Na koniec, tak jak mówiłem, chciałem się odnieść do kilku spraw organizacyjnych. Na początku chciałem bardzo gorąco podziękować Wam, wszystkim dziennikarzom, za dotychczasowe publikacje, ponieważ jest to skomplikowana impreza, jeśli chodzi o logistykę i organizację, szczególnie w kwestii organizacji ruchu w całym mieście, takim jakim jest Mielec. Będą jutro poważne utrudnienia, dlatego bardzo dziękuję za te publikacje, które pozwolą przygotować się wszystkim mieszkańcom <clears throat> miasta, również tym, którzy może nie interesują się lotnictwem i nie przyjadą tutaj na te pokazy, chociaż trudno nam sobie to wyobrazić, ale tak też może się zdarzyć, dlatego bardzo gorąco dziękujemy za te publikacje, a jeżeli będziecie Państwo jeszcze coś publikować dzisiaj, to prosimy podkreślać, aby to, co mówił przed chwilą Kuba, zostawić samochody w domach, a jeżeli już, to korzystać z wyznaczonych w mieście parkingów, skąd będą widzowie dowożeni autobusami, bezpłatnymi liniami miejskimi, które przygotowało miasto. Nie ma możliwości wjazdu samochodem na teren lotniska w trakcie imprezy, ani na parkingi poboczne, tylko i wyłącznie na tych parkingach, które są wskazane w informacjach przekazywanych przez media i przez nas jako organizatorów. Tą główną źródłową stroną to podkarpackie.eu. Tam są wszystkie informacje zgrupowane również o kursach szynobusów, które będą jeździć z Rzeszowa. Także bardzo serdecznie o to proszę i zabiegam. I jeszcze raz dziękuję za publikację, informacje rzetelne i konkretne, które pozwolą wszystkim widzom przyjechać i dotrzeć bezpiecznie na nasze pokazy. Druga informacja to po konferencji proszę Państwa dziennikarzy o zostawienie numerów telefonów, bo będziemy się komunikować w trakcie pokazu poprzez WhatsAppa, tak będzie myślę najszybciej. Jeżeli będą jakieś atrakcje, piloci dostępni do wywiadów czy inne tego typu rzeczy, może jakieś zmiany w programie, niespodzianki, będziemy chcieli mieć z Państwem bezpośredni kontakt i myślę, że za pośrednictwem WhatsAppa będzie to najszybsze i najbardziej praktyczne. Dziękuję bardzo. Jeżeli jeszcze ktoś ma ochotę, nasi goście są do dyspozycji do indywidualnych wywiadów i do zobaczenia do jutra. Dziękuję pięknie.